Cześć, witajcie, tutaj Julia C. I witam Was w kolejnej części filmiku, który ta część jest nagrywana telefonem, więc przepraszam Was, ale może być trochę inaczej, nieważne. I teraz przejdźmy do kolejnego konia, bo to jest kolejna część filmiku, w którym pokazuję swoje konie. I to jest ogier Mustang i on ma na imię Diablo. Tak, ma taki kantar, trochę inny. Do tego zestawu, no to fajnie staje dęba. Teraz to jest jego żona, klacz trakeńska, Exclusive, która jest z takiej, jest ze stajni 2014 ze Schleicha. To jest Bella. Tak, i on jest z zestawu rekreacyjnego. Teraz kolejny koń to jest koń z kolekty. Źrebaczek Mustang i on ma na imię Magic. To jest klacz trakeńska, to zwykła. Ona ma na imię Merida z 2014 roku, bo ja mam tą Exclusive i taką zwyczajną. To jest kolejny koń z kolekty. To jest klacz arabska i ona ma na imię Lawenda. Tak jak te kwiaty. To jest źrebak trakeński 2014 Exclusive i on ma na imię Romeo. To jest klacz arabska Exclusive z kalendarza adwentowego 2014. Ona ma na imię Iskra. Jest derce zestawu rekreacyjnego też. To jest klacz arabska, ta zwykła z chyba 2014 roku i ona ma na imię Wanilia, tak jak na derce. To jest źrebak arabski 2014 wersja Exclusive. Ja ją mam z kalendarza adwentowego 2014 i on ma na imię Niko.
To jest klacz fryzyjska Kora z 2014 roku. To, co mi się nie podoba, to jej ma takie wstążki. Jak to mówię, wstążki. I ona właśnie ma na imię Kora. Jeżeli nie widać moje palce, ja po prostu nagrywam telefonem. Tą ostatnią część, myślę, tego filmiku. To jest ogier fryzyjski i on ma na imię Tornado. Mój ukochany koń, najukochańszy ze wszystkich. On jest zdarcy zestawu ujeżdżeniowego. Jest po prostu piękny, kocham go na życie. On był jednym z moich pierwszych koni i naprawdę go kocham. Jest piękny, wspaniały i dzięki niemu zaczęła się moja miłość do koni fryzyjskich, bo jest po prostu śliczny, piękny i kocham go. Pora na kolejnego konia. To jest ogierek fryzyjski i on... Nie, klaczka fryzyjska. Ona kiedyś była ogierkiem, bo kiedyś tak myślałam, że to był ogierek, ale zmieniłam i teraz to jest klaczka i ma na imię Livia. Livia. Teraz kolejny koń. To jest ogier fryzyjski Exclusive 2016 i on z kalendarza adwentowego 2015. Jest po prostu piękny. Kiedy otworzyłam, jeżeli oglądaliście moje odcinki z kalendarza adwentowego, to pewnie wiecie, że kiedy otworzyłam pierwsze okienko, to się po prostu zakochałam. Bo w pierwszym okienku był właśnie ten piękny koń, którego po prostu ubóstwiam i on ma na imię Prince. On jest na drugim miejscu po moim tornadzie. To jest Prince, ojciec Tornada. Teraz kolejny koń. To jest klacz lipicańska 2013 i ona ma na imię Biała. Nie wiem, czemu ją tak nazwałam, ale po prostu Biała. Teraz to jest źrebak lipicański 2013 i on ma na imię Czarny Książę, tak jak z tego filmu. Czarny Książę.
To jest koń z kolekty, ogier Tennessee Walking Horse i on ma na imię Szafir. Niestety, jak widzicie, muszę go trzymać, bo on ma strasznie krzywe nogi i cały czas się przewraca. Więc on ma tutaj taką krzywą nogę, jak widać. Ogólnie konie z kolekcji są zupełnie inaczej wykonane i niektóre mają tak giętkie nogi, że po prostu się przewracają i nogi się tak wykrzywiają na zawsze. I widzicie, nie może samodzielnie ustać. Teraz kolejny koń to jest klacz Tennessee Walking Horse ze Schleicha i to jest Flicka, z takiego filmu Flicka. Ok, teraz kolejny koń to jest źrebak Tennessee Walking Horse 2016 i ona ma na imię jak on nazywam? Poczekajcie. Nougat? Chyba Nougat, tak mi się wydaje. Potem sobie jeszcze przypomnę, ale tak mi się wydaje, że to był Nougat albo jakiś inny. W każdym razie coś na N albo na jakąś inną literę. Teraz kolejny źrebak to jest źrebak z kolekty. To jest źrebak rasy Tennessee Walking Horse też. I to jest Rubin. Rubin. Muszę się streszczyć, bo mi się bateria wyładowuje. Okay, to jest ogier Tennessee Walking Horse i on ma na imię Piorun. To jest klacz, moim zdaniem klacz Camargue i ona ma na imię Cindy. Ona jest z zestawu skokowego, tego najnowszego. To jest ogier Camargue i on ma na imię Dragon. To jest źrebaczek Camargue i ona ma na imię Gwiazdeczka. Ze względu na tą gwiazdkę, którą ma tutaj. To jest koń z kolekty. To jest ogier rasy Standardbred. Tak mi się wydaje. Poczekajcie. Standardbred, tak. I on ma na imię Sekretariat, tak jak koń z takiego filmu, bardzo szybki.
To jest klacz z kolekty, to jest klacz Missouri Foxtrotter i ona ma na imię Tina. To jest kolejny koń z kolekty. On ma na imię Starlight i jest rasy Morgan. To jest kolejny koń z kolekty. Nazywa się Melodia i jest rasy Quarter Horse. Teraz zupełnie inne konie. To są konie ze Schleicha. To jest mój piękny jednorożec tęczowy i ona ma na imię Rainbow. Rainbow, tak. Jest po prostu przepiękna, kocham ją. Teraz kolejny koń. To jest kolejny mój jednorożec. To jest mój pierwszy jednorożec, jakiego sobie kupiłam z Schleicha. To jest Ono, z takiej bajki Mia i ja. Tam był taki jednorożec Ono, właśnie go tak nazwałam. Teraz ich dzieci. To jest Rubin, tak, Rubin. A to jest ta. Niestety zapomniałam imienia, ale może sobie przypomnę. Teraz dwa ostatnie konie. To jest, nie wiem, z jakiej firmy jest ten koń, ale jego chyba nazwałam Picasso, tak mi się wydaje. Już jedno takie imię jest, ale nie wiedziałam, jak go nazwać. A to jest... Nie pamiętam, jak go nazwałam, chyba nie ma imienia, ale to była ostatnia część filmiku, gdzie pokazałam moje wszystkie konie. Tak one się prezentują. Nie wiem, jest ich bardzo dużo. Kiedy je wystawiłam z półek, to zwariowałam. To pomyślałam sobie, że chyba zwariowałam na punkcie zbierania koni, bo jest ich naprawdę dużo. Więc do zobaczenia w kolejnych filmach i to była już ostatnia część tego filmiku. Czekajcie, aż się prześlą inne części.